Ta książka, proszę Państwa, macie tutaj, oj, przepraszam, macie tutaj Państwo książkę już ze zmienioną okładką. Dlaczego została zmieniona, powiem za chwilkę. Powstawała wiele lat. To nie było tak, że myśmy w ubiegłym roku, czy tam parę miesięcy temu siedli w trójkę i pomyśleliśmy, a to sobie napiszemy książkę. Tylko ona powstawała właściwie od momentu, kiedy świętej pamięci profesor Janusz Kurtyka otworzył archiwa Instytutu Pamięci Narodowej. Wtedy doszliśmy do wniosku, że nie można zostawić tych archiwów tak sobie. Wiele osób zaczęło publikację. Pierwsza taka głośna, jedna z pierwszych publikacji kontrowersyjnych, która wywołała wrzenie, to było, jak Państwo pamiętacie, SB Lech Wałęsa, przyczynek do biografii. I po tej książce wszyscy myśleli, że już nie będzie żadnej innej publikacji, która tak wstrząśnie opinią. No okazuje się, że ta książka doprowadziła do tego, że jest wrzenie cały czas. Proszę Państwa, książka ukazała się na rynku dokładnie 11 grudnia, wjechała do magazynów Frondy. W tej chwili już jest zamówionych i wydrukowanych, już jest dodruk, w sumie 140 tysięcy egzemplarzy. Proszę Państwa, miesiąc czasu jest książka na rynku. Są kolejne zamówienia i ja się bardzo z tego cieszę. Doktor Targalski mówi tak, znany ze swoich bardzo wyważonych i trafnych opinii. <laughs> Doktor Targalski powiedział tak, jeżeli będzie 100 tysięcy, to znaczy, że mamy początek rewolucji zmian, rewolucji odkrywania prawdy o trzeciej RP. I tak się, proszę Państwa, właśnie dzieje. Dlaczego okładka została zmieniona? Okładka została zmieniona dlatego, że potem jak dowiedzieliśmy się, że Jacek Żakowski złożył pozew, ja zawsze mówiłam, że dopóki pozwu nie dostanę, to będę się wypowiadać dopiero jak pozew będzie. Wydawca uznał, że wychodząc naprzeciwko oczekiwaniom, usunie mu jego wizerunek z książki. Bo skoro proszę Państwa, skoro Jacek Żakowski nie chce być w towarzystwie Adama Michnika, Tomasza Lisa, swojego redaktora naczelnego Jerzego Paczyńskiego, Janiny Paradowskiej, jeżeli koleżanki redakcyjnej, jeżeli nie pasuje mu to towarzystwo, no to proszę bardzo, to usuwamy. Nie chce być, to nie będzie. Tomek Sakiewicz miał jeszcze inny pomysł. Miał taki pomysł, żeby zrobić wszystkie twarze zamazane, ale dołączać wkładkę z różnymi wizerunkami na zasadzie zrób sobie resortowe dzieci. Każdy by sobie dowolnie komponował twarze tych resortowych dzieci. W 2005 roku mieliśmy wybór nowego prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. Poprzedni prezes, pan Leon Kieres, proszę Państwa, budował IPN od podstaw, a ponadto zajmował się udostępnieniem archiwów, specyficznych archiwów, bo były to oczywiście archiwa dotyczące zbrodni niemieckich, obozu przejściowego, który zbudowali Polacy w Świętochłowicach, zbrodni na obywatelach narodowości żydowskiej, ale nie zajmował się, znaczy w bardzo małym stopniu zajmowali się ludzie z IPN-u i tak, może nie ludzie z IPN-u, bo to było za daleko powiedziane, ale profesor Kieres historią najnowszą. Jedną z takich pierwszych fundamentalnych prac to było, proszę Państwa, praca profesora Szwagrzyka, w tej chwili profesora, wtedy jeszcze doktora, ja nie pamiętam dokładniej tytułu, ale chodziło o aparat bezpieczeństwa w PRL-u. Kto tworzył sądownictwo i pion prokuratorski od 1944 roku do 1956. To była i pierwsza taka praca, która pokazywała całościowo, kto tak naprawdę dokonywał zbrodni na narodzie polskim. Bo inaczej tego nie można nazwać, proszę Państwa. To, co mieliśmy do czynienia pomiędzy 44 a 56, to był pierwszy etap mordowania inteligencji polskiej, zbrodnia na narodzie polskim. Byliśmy zostawieni samym sobie, historycy Państwo dokładnie wiedzą. W tej części Europy Polska, gdzie nikomu 10 lat wcześniej, w 1934 roku do głowy nie przyszło, że komuniści mogą rządzić, komuniści zaczęli właśnie rządzić. I ta książka, Resortowe dzieci media, to jest, proszę Państwa, odpowiedź na pytanie, jak powstała trzecia RP, kto tworzy tą trzecią RP. To nie jest żadna genealogia, bo jak ja bym się chciała bawić w heraldykę czy genealogię, to bym badała dogłębnie dzieje rodzin. To nie jest tak, jak przeciwnicy tej książki chcą przedstawiać grzebanie w życiorysach, tylko to jest, proszę Państwa, pokazanie systemu, pokazanie, jak system trzeciej RP wyrósł na systemie PRL-u. Kto tworzył? Dlaczego, proszę Państwa, mamy akurat teraz taki system medialny? Bardzo dobrze to powiedział Piotr Gociek przedwczoraj w klubie Ronina, to jest w internecie nagranie dostępnie, o domykaniu systemu medialnego. O ile, proszę Państwa, na początku lat 90., zresztą właściwie do 90, dość długo, do 2010 mieliśmy taką sytuację w mediach, że były możliwości, że różne osoby, różne opcje mogły różne rzeczy mówić, prawda? Dzisiaj, proszę Państwa, mamy taką sytuację, że Jacek Karnowski nie jest zapraszany do programu, jest odwołany program Janka Pospieszalskiego, a jest zapraszana kanalia Jerzy Urban, proszę Państwa. Jerzy Urban bryluje w TVP Info. Jerzy Urban, rzecznik komunistycznego rządu, kłamca i manipulator, jest w tej chwili zapraszany, wysłuchiwane są jego opinie, jego poglądy, a Jacek Karnowski Redaktor naczelny tygodnika W sieci nie mógł być. Tomek Sakiewicz nie może być zapraszany. Dzisiaj, proszę Państwa, był zaproszony odnośnie naszej książki Jacek Żakowski, ale już wydawcy ani żadnego innego autora nie zaproszono. Więc mamy właśnie taką równowagę w mediach. Mamy domknięcie systemu medialnego. Media są nasze i tych mediów nikomu nie oddamy. I proszę Państwa, proszę zauważyć, jakim językiem się posługuje mainstream. Oni tak bardzo chcieli, żeby to były elity trzeciej RP. Proszę Państwa, takie mamy elity, że na porządku dziennym jest słowo żule, żygi i tak dalej, ścierwojady i cały czas są używane. Proszę Państwa, te elity nie doszły do poziomu rzeczywistych elit, proszę Państwa, bo ten język trzeciej RP różni się zdecydowanie od języka drugiej RP i to można wyraźnie zauważyć. Więc daleko Lisowi, Monice Olejnik, mainstreamowi, bardzo, bardzo daleko do tego, czym była druga Rzeczpospolita i daleko im bardzo to również do czwartej Rzeczpospolitej. Także proszę Państwa, tak jak mówię, książka powstawała wiele lat. Jak ja zobaczyłam poziom wpływu i sowietyzowania polskiego społeczeństwa, wpływ służb specjalnych na rzeczywistość. Pierwsza książka oddaje to, która mówi o najgłośniejszych śmierciach w trzeciej RP. Ta książka pokazuje media, będą kolejne części. W tej chwili, proszę Państwa, kończymy część dotyczącą służb, czyli resortowe dzieci służby. Bo nie jest tak, proszę Państwa, by niektórzy chcieli widzieć, że to były nowe służby. Proszę Państwa, to nie były żadne nowe służby. Tatusiowie tych panów, którzy byli w wywiadzie, w służbie bezpieczeństwa, walczyli z bandami, czyli z kim? Z żołnierzami wyklętymi. Czyli właśnie z żołnierzami wyklętymi. Wpisywali to sobie w życiorys, proszę Państwa, jako, proszę Państwa, zasługę, jako zasługę. I takie mamy służby, takie mieliśmy służby, że były zmiany szyldów, a nie było zmiany jakościowej. Kolejne będą dotyczyć polityków, kiedy opiszemy system polityczny trzeciej RP, później będzie biznes, a na końcu będą, proszę Państwa, naukowcy. Bardzo ciekawy też również segment. Ja nie przypuszczałam, wydawało mi się, że naukowcy to będzie tylko wąska grupa zainteresowana tym tematem. Proszę Państwa, okazuje się, że to jest jedna z najbardziej zainteresowanych dziedzin. Gdzie jestem na spotkaniu, pytam się, dlaczego tak późno naukowcy? A ja mówię, no wydawało nam się, że jednak naukowcy to jest taka dla koneserów. Okazuje się, że tych koneserów mamy w kraju bardzo dużo i jak najbardziej chcą. Oczywiście, jak dowiedzicie, oczywiście później będą wydania drugie uzupełnione, proszę Państwa, bo W książce nie dało się zmieścić wszystkich. Bardzo często pytają, dlaczego tak mało. Proszę Państwa, no bo byśmy tej książki nigdy nie skończyli pisać. <laughs> Dlatego będą wydania drugie uzupełnione. Ja bardzo proszę o pytania z sali, bo widzę, że Państwa jest dużo. Chcę mówić o tym, co rzeczywiście Państwa interesuje.
Czy w sprawie arcybiskupa Wielgusa Gazeta Polska prowadzi jakieś dalsze śledztwo, dziennikarze śledczy? Jakie są wyniki tego śledztwa? I takie jeszcze na marginesie pytanie, czy następca, czy zastępca biskupa Wielgusa, kardynał Nycz, cieszy się poważaniem i Gazeta Polska zadowolona jest z tej nominacji. Dziękuję.
Proszę Pana, ja nic mi takiego nie wiadomo, że jest jakieś śledztwo prowadzone. Jest orzeczenie Kościelnej Komisji Historycznej, bardzo jednoznaczne i na tym się zostawmy. Na tym się sprawa zakończyła według mnie. I nie tylko według mnie, bo to jest bardzo jednoznaczne stanowisko Kościelnej Komisji Historycznej. Jeżeli chodzi o arcybiskupa Nycza, to kardynała Nycza, to pytanie jest dość nietrafione, bo moim biskupem jest arcybiskup Hoser. Ja jestem z warszawsko-praskiej strony Wisły i to jest mój pasterz. A jeżeli chodzi o Gazetę Polską, to jest bardzo szerokie pojęcie, dlatego że nie ma żadnych stanowisk jednoznacznych, tak? Znaczy, to nie jest tak, że Gazeta Polska wyda oświadczenie, czy no chyba publikacje są jednoznaczne, jeżeli chodzi o Kościół Polski. I tam się można dowiedzieć, jaki jest stosunek do polskiego Kościoła. A stosunek jest bardzo jednoznaczny, proszę pana. Bez polskiego Kościoła nie ma Polski. Bez Kościoła katolickiego nie ma Polski po prostu. I to sobie trzeba jasno i wyraźnie uzmysłowić. To jest Polska to jest oczywiście miejsce i dla ludzi niewierzących, i dla katolików, protestantów, Żydów, prawosławnych. Ale to Kościół katolicki był najbardziej pokrzywdzony przez wieki, znaczy po 1944 roku. To księża katoliccy byli najbardziej prześladowani, gnębieni. Ale tak jak mówię, no, tutaj stosunek Gazety Polskiej do Kościoła katolickiego jest bardzo jednoznaczny i to chyba wynika jednoznacznie z publikacji.
Ja chciałem się zapytać o wymiar sprawiedliwości sędziów, prokuratorów, adwokaturę.
Bardzo często to pytanie, właściwie nie ma spotkania, żeby to pytanie nie padało. Po pierwsze, my pracujemy nad tym, ale temat jest o tyle bardzo, bardzo trudny, proszę Państwa, że oświadczenia lustracyjne sędziów i prokuratorów są tajne. To znaczy one są składane, są oświadczenia jawne, one są składane do sądów i do sądów, do sądu apelacyjnego, tam gdzie dany sędzia orzeka, i do prokuratora generalnego, jeżeli chodzi o prokuratorów, a poza tym, proszę Państwa, są utajnione dane osobowe.
O ile jeżeli chodzi o adwokatów, tutaj nie ma takiego problemu, bo tutaj jest jakby bardziej otwarte. Natomiast jeżeli chodzi o sędziów i prokuratorów, to nie wiadomo. Nie znamy daty urodzenia, nie znamy miejsca urodzenia i to jest o tyle trudne, ale pracujemy nad tym i jeżeli pracujemy nad tym i proszę Państwa, jeżeli nam się udało ustalić przy pomocy na przykład takich faktów jak mama sędziego Tulei, że pracowała w Służbie Bezpieczeństwa, no to nam się, mam nadzieję, po jakimś czasie uda również dotrzeć do tego, kto tworzy system sądowniczy trzeciej RP i system prokuratorski. Mi się wydaje, że największym problemem to jest jednak sędziowie. Że o ile prokuratorzy i policjanci to już jest ta grupa, której można mówić jednak o pewnych nowych ludziach, są całe takie grupy, znaczy są ludzie, którzy, i to można było się zorientować w przeszłych latach, to sędziowie to jest jednak ta najbardziej kostyczna, okopana grupa, którą stworzył niejako i dał przyzwolenie po pierwsze gruba kreska, a po drugie Adam Strzembosz, prawda, pierwszy prezes Sądu Najwyższego, mówiąc, że sądownictwo samo się oczyści. Także pracujemy, tyle mogę panu obiecać i przy okazji, jak tylko się udaje, to są publikacje w gazetach na ten temat.
Zna pani historię dziennika telewizyjnego, ale z tego ostatniego okresu. Bo tam jest trochę takich zagadek też jest.
Ale proszę dokładnie sprecyzować, jaki okres panu chodzi.
Chodzi o głównego redaktora dziennika telewizyjnego Bilika, który w latach 90. był ambasadorem w Algierii.
Bilik.
Później wyrzucił ordery Jaruzelskiemu wysłał. Chciałem się o tą postać się zapytać. A drugie pytanie mam takie, jak Służba Bezpieczeństwa <clears throat> czy pozbywała się ludzi Szczepańskiego w latach 70., Telewizja Polska, 80. Chciałem się taką rzecz zapytać. Bo to jest tak, i jeszcze tak, trzecie pytanie o Bratkowskiego. Chciałem się zapytać.
Odnośnie pierwszego pytania, jeżeli chodzi o Andrzeja Bilika, ja akurat się nim nie zajmowałam, a zajmował się, koledzy się nim zajmowali i według mnie jest, on jest wymieniony incydentalnie, bo proszę Państwa, jeszcze raz chcę podkreślić, myśmy nie pisali historii mediów trzeciej RP, historii mediów. Myśmy opisywali system. Andrzej Bilik jako taki nie odegrał zbyt dużej roli w trzeciej RP, prawda? Więc tutaj, gdybyśmy opisywali historię na przykład dziennika telewizyjnego czy historię mediów, pewnie byśmy mu poświęcili więcej uwagi. Tutaj jest tylko wymieniony. Jeżeli chodzi o Macieja Szczepańskiego i jego ludzi, no to proszę Państwa, no przecież właśnie to, co się działo po wprowadzeniu stanu wojennego, to tylko zostali najwytrwalsi z wytrwałych w telewizji polskiej.
Najbardziej wierni właściwie, bo to byłoby lepsze określenie, najwierniejsi z wiernych, bo wszyscy inni zostali wyrzuceni. Mało tego, proszę zobaczyć, i to ja myślę, że to nie była zemsta na ludziach Szczepańskiego, tylko generalnie pokazywali pałką i knutem, gdzie jest miejsce dziennikarzy, którzy chcą inaczej myśleć niż Jaruzelski. A miejsce tych dziennikarzy było właśnie w zakładach internowania, w więzieniach, część musiała wyjechać na zachód. Także tutaj to była chyba bardzo jasna polityka, że tylko zostają wierni i właśnie na te kadry młode postawiono między innymi w Trójce, bo z Trójki później robiono kadry, proszę Państwa, po 1989 roku mediów. Właśnie z Trójki się wywodzili. Jeżeli chodzi o pana Stefana Bratkowskiego. Pan Stefan Bratkowski to jest bardzo ciekawa postać, dlatego że on był wiele, wiele, wiele lat w partii, później został z tej partii wyrzucony. Później działał w Stowarzyszeniu Dziennikarzy Polskich, z którego został wyrzucony, zresztą w tej chwili jest honorowym prezesem SDP-u, ale ma w swojej karierze na przykład list do Gorbaczowa. Ma list, żeby rozmawiać z tą częścią światłą opozycji, a nie z tymi wariatami, co doprowadzą Polskę do upadku, a tutaj chodziło o prawicę. Tu chodziło o prawicę, znaczy mówiąc kolokwialnie, Stefan Bratkowski złożył donos do Gorbaczowa na współobywateli, z kim należy rozmawiać, a z kim nie. Jasno pokazywał palcem, głośny list opublikowany. No a w tej chwili, no to chyba jest jasno spozycjonowany i wiadomo, co on myśli i jakie ma poglądy, prawda? Także no tyle w temacie.
Jak czytałem tę książkę, to jedna rzecz tam jest, zaraz, zaraz radzę te pierwsze 25-30 stron tak uważnie przeczytać, bo tam są pewne mechanizmy przedstawione. To nie jest rzecz przypadku, że pewni ludzie są lokowani w pewnych miejscach. I czy to na mnie kojarzy się troszeczkę z długim marszem przez instytucje? Właśnie, usadowić swoich tam, gdzie się urabia opinię publiczną, tam, gdzie się kształci młodzież, tam, gdzie się decyduje o kształcie prawa, usadowić swoich, a potem robić swoje. To jest długofalowy plan na lata rozłożony i oni to realizują. A pytanie, a co my robimy? Oni opanowują szkoły i potem szkoły kilkaset tysięcy janczarów rok w rok wypuszczają w świat z wypranymi mózgami. A co my robimy, to jest pytanie.
Mamy Wyższą Szkołę Komunikacji Medialnej w Toruniu, mamy, proszę Państwa, Telewizję Republika. To jest chyba tutaj u Państwa najbardziej to powiedzenie zrozumiecie. Ja nie mam nic, ty nie masz nic, to robimy telewizję. Mamy gazety, mamy portale. No proszę Państwa, jesteśmy mocni. Ja się nie zgadzam, że my nic nie robimy. Robimy dużo rzeczy. Mamy nasze media. Front konserwatywny jest w tej chwili bardzo silny, bardzo mocny i nie ma biadolenia. Nie ma biadolenia, bo damy radę. Ja tak powiedziałam, no jest duży, duży front, no naprawdę.
Właśnie nie chodzi o biadolenie, tylko chodzi właśnie o to, żebyśmy poczuli swoją siłę, bo mówimy, że nam elity wybito i tak dalej, no ale tworzymy elity. Musimy tworzyć elity, 20 kilka lat rzekomo niepodległego kraju, prawda? I oni robią co chcą, a tutaj nic. Bo to jest kropla w morzu, to jest kropla w morzu.
A my robimy a my, proszę Państwa, robimy w każdym mieście Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych i wystarczy pójść 1 marca na Plac Piłsudskiego w Warszawie, place w Łodzi, place w Wrocławiu, Krakowie. Idą młodzi ludzie od 18 do i wzwyż wieku i mają na sztycach wizerunki swoich bohaterów, zabitych i pomordowanych w dołach śmierci pochowanych. I to jest zwycięstwo. Gazeta Wyborcza poległa, proszę Państwa. W tej chwili głos wyborczy należy do pokolenia, bo coraz więcej młodych ludzi nabywa głosu wyborczego, które nie zostało wychowane na Gazecie Wyborczej i TVN-ie.
Proszę, może nam pani redaktor przedstawi, bo myślę, że to jest ciekawa postać, na którą warto byłoby zwrócić uwagę podczas lektury książki, osobę pana Milana Suboticza.
Tak, to jest bardzo ciekawa postać. Proszę Państwa, ja pamiętam, jak dziennikarze i później jak rozmawiałam przy pisaniu tej książki, rozmawiałam z dziennikarzami, którzy wtedy pracowali z Milanem Suboticiem w telewizji polskiej. I warto by było obejrzeć, tylko niestety, proszę Państwa, nie wszystkie materiały się zachowały. Jakoś tak się stało, że w archiwum TVP bardzo dużo materiałów albo zaginęło, albo się zapodziało. I na przykład nie ma konferencji prasowych Jerzego Urbana. Wiecie Państwo o tym, że konferencje Jerzego Urbana, jakie były prowadzone, można było obejrzeć, tylko i wyłącznie można obejrzeć, korzystając z archiwów na przykład AFP, czyli Agencji Francuskiej.
Środowiska te wykazują wzmożoną aktywność, aby zdyskontować dramat jako okazję do
Proszę Państwa, ostatnio była taka sytuacja, że po śmierci Andrzeja Turskiego różni ludzie pisali wspomnienia. I dziennikarka Gazety Wyborczej napisała wspomnienie, jak pracowała z Andrzejem Turskim i nieopatrznie to wspomnienie jest dostępne, ale treść płatna. Ona jest dwojga nazwisk, w tej chwili nie pamiętam, ale bardzo prowadzi swojego bloga i swoje opinie ma na Gazecie Wyborczej i opisała, jako młoda dziennikarka poszła na konferencję prasową Jerzego Urbana. I takie zdanie w tym mniej więcej, taki sens ma to zdanie w tym jej komentarzu. I ja nie wiedziałam, że na konferencji prasowej Jerzego Urbana można zadać tylko i wyłącznie pytanie wcześniej ustalone. I ona miała być wyrzucona z pracy, wybronił ją Turski. Ale do czego zmierzam? Myśmy się rzucili wtedy na archiwa, żeby odtworzyć, kto zadawał pytania.
Jacy dziennikarze ustalali swoje pytania albo ich szefowie z Urbanem? No na pewno taką dziennikarką była Monika Olejnik, bo ona brylowała w końcu lat 80. na konferencjach. Czyli wniosek jest taki, no rozumiem to, co napisała ta dziennikarka z Gazety Wyborczej, że tylko Monika Olejnik ustalone pytania zadawała Urbanowi, że nie było niewygodnych pytań. Prawda? Zresztą o tej komitywie świadczy film, który na szczęście był moment, bo były takie w historii telewizji momenty oddechu, że było miejsce, proszę Państwa, dla wszystkich dziennikarzy. I na przykład 91 rok, program Refleks. Świetny dziennikarz i szkoda, że tak się nie stało, że nie został tym świetnym dziennikarzem Jacek Kurski i Piotr Semka. Obydwaj zrealizowali, proszę Państwa, rewelacyjny materiał do programu Refleks, gdzie widać, jak Monika Olejnik wsiada do samochodu z Urbanem. Do dziś to można zobaczyć na YouTubie. A Michnik chwilę później, tak, tak. On był bardziej inteligentny, od Moniki Olejnik. Wiedział, że kamera pracuje i chciał wsiąść wtedy do tego samochodu, kiedy już kamera nie mogła go złapać, a złapała.
A może pan powiedzieć, o czym pan rozmawiał z panem Adamem Michnika dzisiaj w 10.
O wprowadzeniu stanu wojennego.
rocznicę stanu wojennego? I co?
No, nie ma konkluzji.
Jaka konkluzja? A lubicie się panowie?
Nie. Pani Moniko?
To będzie sfilmowane jak z panem Urbanem, tak?
Tak. Tak?
Dziękuję bardzo.
Dokładnie.
No to koniec, pani powie.
Koniec.
Ja wsiądę.
Tak, bo to jest Adaś. No. Ale czy to widzimy dobrze? Jakiś super zbliżony. Tak, Adaś siada. Siada Adaś.